Cześć! Chcieliście więcej odcinków, w którym podrywam dziewczyny, więc oto on przed wami. Dzień dobry. To wszystko może być twoje.
Okej.
Tylko musisz mi wpisać swój numer najpierw.
<laughs> Wiem.
Psa też zaadoptuję.
Proszę?
No, wpisuj numer.
Numer!
No tak.
Ja sobie sama kupię. <laughs>
A, no to o to mi właśnie chodzi, ale ja ci doradzę.
Aha, super. A co, ja wiem, co chcę.
No, tak kobiety zawsze mówią, że chcą, ale tak nie do końca.
Okej. Dobra, masz.
No dobra, w ogóle Łukasz jestem.
Ty znowu tutaj przylazłeś?
Mhm.
O, no sorry, ja tak nie daję numerów. <laughs> Od razu.
No to poczekam.
Na Facebooku można.
No dobra, to może być. No to podaj na... W ogóle Łukasz jestem.
Kasia, miło mi.
Cześć Kasia.
To moja mama.
O! O, cześć mam. Być może z przyszłą teściową się teraz widuję.
O, to już tak.
O. No, trzeba wszystko zapowiedzieć.
No dobra.
Zwierzęta też lubię, mam pełno, także... O, hej! No, Łukasz w ogóle jest. To będę dzwonił 300 razy na dzień, wystarczy?
Może trzy?
33?
Może być. Sorry?
No, wpisuj.
A, зачем?
No, twój numer.
А?
Twój numer!
Навіщо?
No, ty ja.
Я завтра їду вже.
A dla mnie nie problem.
А, Powiem ci, że ciekawa taktyka.
No, taka. A co tu się bać? Normalnie, nie?
Pierwsze, o czym pomyślałam, to że chcesz spytać o kierunek, pokazać mi mapę, czy coś w tym stylu.
A tu jednak. Chciałbym spytać o drogę, ale to do mojego serca.
Zdjęcia mamy zrobić?
Wpisuj.
A do gdzie?
No do ciebie!
A ja ci dam, pa.
No.
Mój numer?
Hmm?
Czemu? Po co?
Love.
Swój numer.
No.
Proszę bardzo.
No dzięki.
Nie wiem po co, ale akurat jestem ciekawy.
Będziemy się umawiać.
<laughs> Okej.
<laughs> To dobra, na razie.
To dzwoń.
O, cześć, słuchaj, zauważyłem cię, telefon masz na wierzchu, to wpisuj.
Speak English?
Yes.
What?
Your number, come on.
<laughs> I cannot give you my number.
Ah, yeah, you...
I have boyfriend.
Me too, don't worry.
The boyfriend? <laughs>
This will be a secret.
Oh my God.
Ale z kobiety bym zjadł. No, tak. O, co to już za dotykanie? Myślę, o tak od razu dotykać. A ty pokaż też, co tutaj. O, też tu nic nie ma. Tutaj też jak... O, wyżej jeszcze. Tańce, seks. Dawaj, dawaj. Ciu, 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 ciu. A później kiss i w ogóle. I randeczka.
Для чего?
No, ty moja żona.
A.
O, dobrze, telefon na wierzchu masz, to wpisuj od razu.
Me?
No wpisuj numer.
I don't, sorry, I don't understand.
Your number. And I give you message and we will see what happens.
Okay.
Come on.
Okay.
Oh, maybe you will be my new wife.
Maybe.
Yeah, where are you from? Have a good day. Bye. Wpisuj.
What?
No, numer twój.
Nie, nie daję numer.
Ja tam nie daję. Może być Instagram albo co innego.
Instagram.
No dobra, to może być. Oj, będziemy. Dobry.
Zawsze ja oglądam pana na YouTubie.
No. Hej.
Hej.
No, to będzie piękna historia. Ja mąż, ty żona może.
Co? Ja nie pamiętam.
No. A tam, nie pamiętasz.
Nie, nie pamiętam. To jest.
No dobra, to zapisuję. O, teściowa! Dzień dobry.
So, you need...
English, Spanish, Polish, Russian.
Oh, Russian. Nice.
Nice, very nice. Możemy pogadać.
Are you from Poland?
Tak.
Tak?
Yes.
So you need my number.
Tak. I ty, ja, miłość.
You look very beautiful, like my future wife.
Really?
Mm.
What is your name?
Lucas, and your?
Alina.
Alina, okej, o, już wpisuję. Okej, mam. To będę dzwonił 300 razy na dzień.
Okej.
Zero problemu? Po 24, jak żony nie ma w domu. Okej. Może ty wiesz, gdzie tutaj jest jakiś kardiolog?
Kardiolog?
Tak.
Nie wiem.
A bo mam problemy sercowe, bo się w tobie zakochałem.
Okej.
I co teraz? Trzeba się wymienić kontaktami. No dobra to. To jest najlepszy lek na ten problem sercowy. Chyba już znalazłem rozwiązanie. To masz, wpisuj. O.
Я то передбачив, я кажу, я то залишив.
Ah. Hello.
No, come on.
Which language do you speak?
Your number.
Why? <laughs> No.
Love. Come on.
No.
Come on, come on.
No, no. I don't know you.
I'm Lucas.
I didn't see you. I didn't see you.
I'm Lucas.
Lucas, Marzena.
O, Marzena.
Okay.
Ładne imię.
Huh? Dziękuję.
No, nice.
From which country are you?
I'm Kozia.
Come, come. Kozia!
Kozia. And you?
Kozia, country. From which country? Kozia, not Kozia. From which country?
Lubelskie.
Ah, why do you speak English if you can speak Polish?
I don't know why you speak English.
I do speak Polish.
No.
You!
You Spanish?
No! <laughs>
Habla español? Czy kończymy na dzisiaj, nie? To wszystko. No to jak się wam spodobało, to łapka w górę, komentarz napiszcie, jakie inne chcecie takie typu filmy, jaki inny sposób na podryw. No i tak dalej. Do zobaczenia następnym razem. To cześć!
Wydymali mnie, jak Arab wciąż się czuję się. Wydymali mnie, ze złości za...